Rosamunde, schenk mir dein Herz und dein Ja. Rosamunde, frag doch nicht erst die Mama.
Cześć synki i dziołszki, to jŏ Niklaus, sam je Miłosz. Cześć, Miłosz.
Cześć.
No i jak głosi tytuł, eli umicie czytać, to będziemy robić takie rzeczy, które można określić prostym hasłem, czyli już nie Janusze, bo jesteśmy na Wierchnym Śląsku, ale co najmniej Alojzy Technologii. No i jak już wiecie, udało się drogą, że tak powiem, donacji na live'y uzbierać. Tutaj
The clinking, clanking sound can make the world go round.
Szczególne podziękowania dla Siwencjusza, który swoje dwie dniówki wpłacił i nie będzie teraz jadł przez miesiąc.
Money, money, money.
Poświęcił to na rzecz mojej karty, ale dziękuję oczywiście wszystkim, którzy mnie tutaj wsparli w tym moim dziele. No i co? I będziemy wymieniać mojego jeszcze nie tak słabego 660 GTX na właśnie tego 970. Także no. Jedziemy! Teraz, proszę Państwa, obecny tutaj Miłosz będzie dokonywał czynności dość skomplikowanej, czyli, że tak powiem, obalenia kompa. No w sumie nie było to takie trudne, nie?
Kurde.
O, ciężko. Tu miał być motyw z Odysei Kosmicznej, ale generalnie boję się praw autorskich. Tak zwane look inside, czyli co tutaj mamy? Nie powinno być jakiegoś marasu strasznego. Tutaj jest mój Korsarz niedawno kupiony, jeszcze pewnie pamiętacie unboxing. Mam nadzieję, że wytrzymie nową bestię. No, a to jest generalnie mój MSI, który, no nie powiem, że swoje się wysłużył, bo za długo u mnie nie był, chyba z rok, no ale taki jest wyrok mafii. Tylko by się tak ręki nie upierdolił. Że wiadomo, że do otwierania komputera zasadniczo powinno się mieć zestaw roztomajtych kluczy różnego rodzaju, ale jeżeli nie macie go, równie dobrze można zastosować nóż tutaj, prawda, typu motylkowego, który równie idealnie nadaje się do odkręcania wszelkiej maści śrub. Proszę Państwa, teraz jest jeden z tych w zasadzie bardziej kluczowych momentów, czyli otwieramy. Tam, tam, ta, tam. Ej, to jest, pokaż to, to jest takie ładne. Ja chyba tego nie otwieram. Ja chyba zostawię sobie go tak na półce. Kolekcjonersko przynajmniej. No i teraz dziewicze pudełko zostaje wreszcie. Ale dupi z tego, czujesz?
Dupi, dupi nowością. Ła. Co mi dropło? Z tej skrzynki dropnął mi GeForce. Całkiem spoko, tego się w sumie spodziewałem. A co znajduje się w tajnej części? <gasps> Ktoś tu przemycał! A nie, to kable. Jakieś ciulstwa, to do poczytania na sracu. Sterowniki, co nikt nie instaluje, bo na internecie są nowsze. Ale pudełko fajne. No i właśnie tak to wygląda, spoczywając na moich włochatych niczym u niedźwiedzia kolanach. Są trzy obiecane frytoki, także już mogę być spokojny, że temperatura w moim pokoju nie spadnie poniżej 30 stopni. Wyszła! Zróbmy teraz short comparison with younger brother. Także rozmiarowo wygląda to tak. Nie jest zaś aż tak fest większa, no. Generalnie jest, ale myślałem, że będzie więcej większa. Teraz następuje kolejny z kluczowych momentów, czyli tak zwane rozdziewiczenie. Miłosz bez pardonu pozbawia kartę ostatniego zabezpieczenia przed, że tak powiem, włożeniem jej do obudowy. Idzie! Ciulej! O! No to po ptokach, to już nie oddam na gwarancja. To już mogę się ją najwyżej wydupcyć, jakby co. Czyli, że tak powiem, najważniejszy moment za nami. Czyli ujmując w wielkim skrócie, weszło. Także generalnie wszystko w zasadzie wygląda na zamontowane. Ewentualnie może się nie odpalić. Ach, uwaga, test numer 1. Kręci się! O, dobra. Generalnie wszystko już jest na swoim miejscu. O, palimy. Podejście drugie. Dobra, start. I teraz kluczowe. Coś tu wyje. Jest głośniejszy od tamtego, co nie jest szczególnie zadziwiające. Jest ekran tutaj. Weszoł nam tyn ôn. Normalnie uruchamiamy. Czy jest włączony? Ja, jest włączony. Windows się uruchamia normalnie. Ja już się spocił aż. Czy ôdpoli? Czy ôdpolisz? Coś sam jest. Sterowniki trzeba będzie zrobić, już widzę. Ale... O! Już zapraszają. To już nie ma źle. Jest! Fajne ikony. Na tej karcie takie ikony są ino. No nie wiem, to ino jak chcecie mieć takie dupne, to ją kupujcie.
No bez to godōm. No. Dobra, także działa. Jest spoko. I przy okazji, jakby ktoś chciał kupić, o, tam jest 660, jakby ktoś był zainteresowany, rok używana, tylko w niedzielę odpalałem, nie cały rok, jeszcze z 2 lata gwarancji, to generalnie kontaktujmy się przez Facebooki. A nuż komuś się może jeszcze przyda. No, także widzimy się na tubie i live'ach w nowej jakości. Ściuk.
Money, money, money. Money, money, money. Money, money, money. Money, money, money.